Siemaneczko, jestem Maciek i dzisiaj temat, o który sami prosiliście, czyli ban na Zawinho. Pisaliście do mnie, co się stało, dlaczego dostał bana, więc co? Przejdźmy do odcinka i porozmawiajmy o tym dzisiaj. Jeśli chodzi o Zawinho, to przedstawiać go nie trzeba. Top 1 na serwerze. Na początku jednak przejdźmy do sytuacji, która spotkała go kilka tygodni temu i to również jest ostrzeżenie dla Was, żeby uważać to, co kupujecie na rynku. Mamy tutaj pierwszego screena, czyli witam, przed chwilą jakiś delikwent przerzucał opaskę złotą na 50 kredo. Udało mi się przechwycić. Piszę zawczasu, pozdrawiam. PS, jest możliwość podania ID owego gracza, skontaktuję się z nim, pozdrawiam. Co otrzymuje Zawinho w odpowiedzi? Dziękujemy za kontakt z działem support, zwróciliśmy panu 50 kredytów za tę opaskę. Zwróciliśmy pieniądze za opaskę, którą kupił fartownie, bo fartownie trafiło akurat się, że wtedy najwidoczniej ktoś przerzucał item. On to zgłosił i o dziwo zostało mu to zabrane. Przejdźmy dalej. Witam, z jakiej racji zabraliście mi opaskę? Człowiek poświęca czas, przegląda czasami rynek. Przechwyciłem item, zgłosiłem do Was, chcąc być fair, bo ostatnio dużo mówi się o minusach, a Wy mi item zabieracie, który udało mi się przechwycić. To jest w porządku wobec gracza? Od razu odpowiem na jedno z pytań. Nie, nie miałem zamiaru na tym zarobić. Zapewne opaska zostałaby w klubie. Mam nadzieję, że dojdziemy do porozumienia, bo za chwilę to nawet z rynku gracze nie będą mogli kupować, a o niektórych przypadkach, takich jak wczoraj, to już nie wspomnę. Pozdrawiam. Opaska zwróciła na konto sprzedawcy, a tobie zwróciliśmy kredyty. Opaska pochodzi z konta, które sprzedawało przedmioty i kredyty za realne pieniądze. Dobrze, że zgłosiłeś nam ten przypadek, bo moglibyśmy pomyśleć, że byłeś jedną z osób, która kupowała te przedmioty za realne pieniądze, łamiąc tym samym regulamin gry i narażając się na niepotrzebne konsekwencje. Wow. Czyli tak, jeśli kupujecie coś tanio, bo akurat trafiliście, że na rynku coś się pojawiło, musicie uważać, bo możecie dostać bana, nawet jeśli nie jesteście uczestnikami jakiejś transakcji, która się pojawia między jakimiś zawodnikami, w tym przypadku widać, że to był sprzedawca itemów, to możecie zostać niesłusznie ukarani za to, że coś kupiliście, bo trafiliście. Czyli po co ci ludzie wszyscy siedzą na tych rynkach i obserwują, że może coś tanio trafią, jeśli możecie dostać za to, powiedzmy, bana. Pamiętam, że kiedyś była sytuacja z jakimś zawodnikiem, który busty chyba kupował taniej i zakupił jakąś dużą ilość i dostał za to bana. Bez sensu, nie po to ludzie tracą czas na rynku, żeby potem dostać ban, zostać ukarani za to, że trafili coś fajnego, w dobrej cenie. Zawinho akurat napisał do administracji w tej sprawie, żeby została poinformowana, żeby przypadkowo nie został właśnie bana za to, albo jakąś karę, minusa najczęściej, bo to wiadomo, że za to najczęściej są minusy. Administracja mu zabiera item, oddaje 50 kredo. Wiadomo, że raczej Zawinho to raczej nie po to, żeby robić to na rynek, bo to i tak jest postać dość dobrze zbudowana, więc no nie wiem, dla mnie to trochę jest bez sensu akurat. Więc dlatego musicie uważać, co kupujecie i w ogóle, jeśli coś kupicie, to od razu piszcie. Albo w ogóle nie kupujcie, bo to nie ma sensu, bo zaraz zostaniecie zminusowani, bo administracja uzna, że bierzecie udział w przestępstwie. Czyli chcecie oszukać grę. Bez sensu, ale dobra. Zawinho pisze, jeżeli ktoś sprzedawał to za PLN, to dlaczego mu zwrócono ten przedmiot? Dlaczego przedmiot został mi zabrany? Jeżeli gracze zgłaszają miskliki, to nic się z tym nie dzieje i jest to po prostu misklik waszym zdaniem. Dwa precedensy w jednym przypadku, w świetle praw krajów anglosaskich, wyroki zakończonych spraw stają się prawem, a jeżeli jesteście z haku, to uważam, że powinno to być przestrzegane. Nigdy nie oddawaliście w takich przypadkach itemów, w nawiasie misklikach, zawsze zostawały u osoby, która ją kupiła. Witam, przeczytałem informację o aktualizacji. Ja nadal nie wiem, co z moją opaską, którą mi zabraliście. Nie nazwę tego inaczej, bo inne słowo powinno zostać użyte. I tu się pojawia też dziwna sytuacja, bo jeśli to był osobnik, który sprzedawał za prawdziwe pieniądze te itemy, to dlaczego zostało mu to zwrócone? Zupełnie nie rozumiem. Dlaczego jeśli ktoś sprzedaje itemy i przypadkowo no nie trafiło się, nie udało mu się jednak sprzedać to, przerzucić, to ta osoba dostaje item swój. Prawdopodobnie dostała jeszcze te pieniądze od osoby, która kupowała ten item, a innej osoby, której zostało to, udało się to złapać, zostaje to zabrane. Dla mnie to jest jeden z większych bezsensownych rzeczy, dlatego od razu odradzam Wam, jeśli traficie coś wyjątkowo tanio, to albo od razu piszcie do supportu, albo w ogóle tego nie kupujcie, bo znając życie dostaniecie minusa. I to dużego, bo na pewno minus 10k jak nie więcej to na luzie. Więc tutaj jest duże, duże ostrzeżenie dla Was. Odpowiedź. Witam, opaska wróciła na konto sprzedawcy, a panu zwróciliśmy kredyty. Opaska pochodzi z konta, które sprzedawało przedmioty i kredyty za realne pieniądze. Konto to zostało odpowiednio ukarane. Dobra, ukarane jak nie wiemy akurat, nie wiemy kto to był, bo nie został podane ID, a uważam, że od takich osób, które sprzedają, Powinno być ID. Dlaczego by nie? Można byłoby się skontaktować. Chciałem przypomnieć, że handel przedmiotami, kredytami, sprzedawanie lub kupowanie kont, a także współdzielenie konta jest zakazane i kończy się różnego rodzaju konsekwencjami. Ponieważ zgłosił Pan przechwycenie opaski, nie podjęliśmy kroków, jakie zazwyczaj podejmujemy dla kont, które handlują przedmiotami za realne pieniądze. Tylko zwyczajnie cofnęliśmy te transakcje. Gdyby Pan tego nie zgłosił, zapewne podjęlibyśmy inne działania. Kończąc ten temat, osobiście mówię Wam tak. Dla mnie to jest głupota. Jeśli coś kupuję, to to powinno zostać na moim koncie. Jeśli trafię platynową opaskę za 50 kredo, powinno to zostać na moim koncie. Dlaczego i jakim prawem zostaje mi to zabrane, jeśli słusznie, uczciwie trafiłem taką okazję? No to chyba nie pozostaje nic innego, ale nad tym pomyślcie sami. Oczywiście, co jest istotne, że zakazany jest handel przedmiotami, ok, kredytami, sprzedawanie lub kupowanie kont. Kupowanie kont. I to jest dość ciekawa sytuacja, bo z tego co wiemy, kupowanie kont chyba nie jest zakazane, bo mam tutaj screena, którego wy bardzo często do mnie wysyłaliście i to był chyba najbardziej chwytliwy screen, czyli publiczna wypowiedź Wejsa. Pero jak kupiłem to konto, to miało 160 overalla, 160 overalla, teraz ma 467. Dlaczego nie zostało to zbanowane konto? I jeśli napisali, że nie można sprzedawać kont. Dziwna sytuacja, ale wiemy dlaczego Wejs nie został zbanowany. Tutaj macie screena. Witam serdecznie, chciałem się dowiedzieć, czy w grze dozwolona jest sprzedaż konta. Dzień dobry, dziękujemy za kontakt z działem support. Uprzejmie informujemy, iż gracze sami podejmują decyzję odnośnie tych sytuacji, a my nie mamy zamiaru tego kontrolować. Jeżeli chcą ujawnić swoje dane przy takich transakcjach, to jest to ich wybór. Czyli mijają się z prawdą, mówiąc raz, że jest to zakazane, a drugi raz pisząc na supporcie, że jest to niezakazane. Po prostu gracze sami decydują, czy chcą ujawniać te swoje dane, czy nie. Czyli tu się robi nam otwarta droga. Jeśli chcecie kupować konta, no to teoretycznie możecie kupować konto. Macie tutaj podpórkę pod to, jakby się ktoś przyczepił do Was, że kupicie sobie niesłusznie, nielegalnie konto. To jakby coś macie, widzicie, róbcie to jak chcecie. Dla mnie po prostu sytuacje, które administracja sama tworzy, są Nienormalne, ponieważ nie wiedzą, jedni piszą inaczej, nie wiedzą nawet, co mają mówić już. Już się gubią sami w swoich zeznaniach. Przejdźmy teraz do samego bana. Za co Zawinho mógł dostać bana? Za co Zawinho mógł dostać bana? Tak jak widzicie, Zawinho z przykrością informujemy, że twoje konto zostało zbanowane na 999 dni. Powód bana: złamanie regulaminu gry. I dużo osób teraz zastanawiało się, pytało mnie, czy wiem, za co został ban nałożony. I to jest dość ciekawe, bo nikt tego nie wie. Nawet Zawinho nie wie, dlaczego dostał tego bana. Oczywiście napisał do supportu. Witam, z jakiej racji zostało zbanowane moje konto. Dzień dobry, dziękujemy za kontakt z działem support. Uprzejmie informujemy, iż na niniejszym koncie nastąpiło złamanie zasad gry. Powód oraz czas trwania bana znajduje się na e-mailu przypisanym na konto. Proszę dokładnie sprawdzić wszystkie zakładki, w tym spam. Nastąpiło złamanie regulaminu gry, który został zaakceptowany przez użytkownika w chwili zakładania konta. Kara zostaje podtrzymana bez możliwości jej skrócenia. Tym samym temat przedmiotowej sprawy zostaje uznany za wyczerpany, a zgłoszenie zamknięte. Pozdrawiamy. Czyli tak, na maila do Zawinho nie przyszło nic. Przyszedł tylko właśnie ten mail, gdzie jest napisane, że złamanie regulaminu gry bez większego powodu. Chyba Max Payne, pamiętam, że w Realm Royale też miał taką sytuację, że dostał informację o banie bez jakby informacji dlaczego. Okej, Zawinho napisał jeszcze raz, ale ja się pytam, co zostało złamane. Dzień dobry, dziękujemy za kontakt z działem supportu. Nawiązując do ponownego zapytania w przedmiotowej kwestii, uprzejmie informujemy, iż sprawa została rozpatrzona, odpowiedź na niniejszy temat już wcześniej udzielona. Tym samym procedowanie zgłoszenia zostało zakończone. Ponadto w przypadku napisania kolejny raz w tym samym temacie, zgłoszenie zostanie zamknięte bez odpowiedzi. W ostateczności zostanie nałożona blokada na możliwość kontaktu z działem support. Ok. Już pierwsza groźba, że zostanie blokada nałożona na support, a dalej nie dostaje Zawinho odpowiedzi. Zawinho, że próbuje cały czas się dowiedzieć, dlaczego został zbanowany, napisał jeszcze jedno zgłoszenie. W powodzie napisane jest tylko złamanie regulaminu, dlatego ja mam pytanie, co zostało złamane. Zgłoszenie zamknięte. Czyli ostatecznie Zawinho nie otrzymał informacji, dlaczego dostał bana. Dlaczego jego konto zostało zbanowane. I to jest dość ciekawe, bo to jest jednak top 1 konto na serwerze. Tyle sezonów grał i ani razu nie dostał bana. Tutaj macie oczywiście pokazane ze względu na niestosowne zachowanie, otrzymać 10-dniową blokadę na korzystanie z supportu. Teraz możemy się zastanowić, dlaczego Zawinho dostał bana. Aktualizacja, która się pojawiła ostatnio, była ukierunkowana na graczy topowych, żeby płacili. Zawinho już osiągnął maksimum w grze, więc prawdopodobnie było to pod niego trochę zrobione, żeby on kupił pakiety, żeby kupił te historyczne stroje, żeby trenował, żeby ten overall mu podskakiwał coraz, coraz wyżej. Co ciekawe, Zawinho przestał inwestować już w grę jakieś dwa eventy temu. Spowodowane to było tym, że administracja zaczynała już robić głupoty w ogóle w grze. Te minusy, bany. Zawinho po prostu się już wkurzył. Surowce, znaczy surowce, rzeczy, które posiada z eventu Maradony, pozwalają mu grać tak naprawdę for fun. I tu się pojawia pytanie, czy nie przez to, że Zawinho przestał inwestować w grę, dostał bana, zaczynało się już robić krucho może w administracji, ponieważ pieniądze się nie zgadzały, a wiadomo, że jak się pieniądze nie zgadzają, to robi się ciężko. Postanowili zbanować go. Dlaczego postanowili go zbanować? Ponieważ liczą, że inni stopki, ci, którzy mają drugie, trzecie, czwarte, piąte miejsce, będą teraz walczyć o to podium, o pierwsze miejsce. Zrobi nam się wyścig szczurów, który pozwoli im trochę otrzymać gotówki, no bo co? No jeśli chcesz być najlepszy, to musisz trochę zainwestować w grę. Po drugie, konto, które ma full wszystkiego, dlaczego zostaje okradziony z opaski, którą uczciwie zdobył? Dlaczego support blokuje możliwość rozmowy, nie dając informacji, dlaczego został zbanowany? Ja się nie dziwię w sumie. Ja się nie dziwię reakcji Zawinho, że się wkurzył, ponieważ tyle czasu poświęconego, a konto zbanowane. Nie inwestujesz, nie grasz. Dla mnie to jest patologia. Dla mnie to jest po prostu patologia, że jeśli nie zainwestujesz w grę, to możesz zostać po prostu zbanowany, nie mając informacji dlaczego. Wszystkie screeny, które Wam pokazałem, według mnie pokazują, że albo czas uciekać, albo czas coś z tym zrobić. Bo to idzie w bardzo złym kierunku. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami, newsami, ciekawostkami, to pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Ja Wam dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.
Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek sub. Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek subskrypcji, a obok materiałów, których może jeszcze nie oglądałeś, więc zapraszam.